Zapraszam panią, jeśli jest pani Joanna z Zielonogórskiego Towarzystwa Upiększania Miasta. Świetnie, zapraszam. Tutaj u pani umieściłam tylko dwa zdjęcia z tych rudnik, ale bardzo proszę o opowiedzenie szerzej o działalności.
Akurat zdjęcia będą z akcji, która się nie do końca niestety udała. <laughs> Jako że...
Ale była najbardziej znana.
Mhm, tak.
Proszę sobie.
No właśnie okazuje się, okazało się, że nie. Może Państwo jeszcze nie wiecie. Nie, nie. To znaczy Towarzystwo Upiększania Miasta działa od siedmiu lat na terenie Zielonej Góry, ale angażujemy się też we wszelkie działania ochrony krajobrazu i drzew w województwie lubuskim. Zaczęliśmy chyba w dwa tysiące to było siódmym roku czy szóstym obroną Alei Sulechów Skąpe, która zaowocowała tym, że udało nam się obronić aleję, wpisać ją do rejestru zabytków i jakby po tym kontynuujemy, kontynuujemy pracę z alejami i nasza konserwator zabytków lubuska, która, na której bardzo zależy na ochronie krajobrazu i alei, wpisuje je do rejestru zabytków, a my je inwentaryzujemy. Pieniądze pozyskujemy właśnie od konserwatora zabytków lubuskiego. I tutaj chciałam przedstawić taki nasz ostatni przykład. Niestety nie zakończył się on niczym dobrym, ponieważ za późno dowiedzieliśmy się o całej akcji. Tutaj przed tym kościołem zabytkowym stoją dwie piękne, blisko stupięćdziesięcioletnie lipy. Niestety w tym przypadku tutaj pomysłem księdza zarządzającego kościołem było pozbycie się tych lip pod pretekstem tego, że przeszkadzają one kościołowi i że gałęzie spadają, mimo tego, że na teren kościoła, mimo tego, że lipy rosną w dosyć sporej odległości, rosły. No i wójt oczywiście tutaj, szanując zdanie księdza, wydał lekką ręką zezwolenie na pozbycie się tych lip. Nie było żadnej opinii dendrologicznej, nie było żadnej opinii przyrodniczej. Nie pytano tutaj konserwatora też zabytków o zdanie, ponieważ jak się okazało, tylko kościół jest wpisany do rejestru zabytków, natomiast drzewa były wpisane do ewidencji. No i nie było tutaj osoby kompetentnej, która by z urzędu jakby zainteresowała się lipami. Nas zaalarmowali mieszkańcy, grupa mieszkańców, którzy po prostu zobaczyli pewnego dnia, że przyjechała ekipa i wycina lipę. Zdążyli wyciąć jedną, a drugą do połowy, kiedy no, pojawiło się, pojawiły się osoby z naszego towarzystwa, jak i um, społecznicy z okolic. No i debatowaliśmy z wójtem, z księdzem i z sołtysem, prosząc ich, żeby została chociaż połowa tej lipy. Przyrodnicy z Klubu Przyrodników ze Świebodzina tłumaczyli, że ta lewa lipa, która została może, może tak, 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 w takim stanie to zastaliśmy. I przyrodnicy tutaj z, przekonywali, żeby zostawić tą lewą lipę, żeby, żeby dać jej szansę, żeby odtworzyła koronę, że można ją jeszcze tak jakoś przyciąć, żeby fajnie jeszcze wyglądała. Obiecano nam, że wójt powiedział, że to zrobi, tak? Że lipa zostanie, podpisaliśmy pismo. No niestety. Za dwa tygodnie, trzy tygodnie dostaliśmy telefon z, od zrozpaczonej mieszkanki tej miejscowości, że po prostu lipy nie ma. I więc złamano tutaj wszelkie zasady, złamano obietnice. E, przyczynkiem, e, znaczy, znaczy ja, ja osobiście obwiniam tutaj wójta gminy Skąpe. To jest osoba, która wydała też zezwolenie na wycinkę całej alei w Skąpe Sulechów, tej z dwa tysiące siódmego roku, którą udało nam się ocalić. No, osoba, która jest długo już na tym stanowisku i jakoś no, nie uczy się na błędach, nie szanuje zdania przyrodników, ani społeczników, ani też mieszkańców. Ta wycinka tutaj odbyła się bez żadnych konsultacji społecznych. Nic mieszkańcy nawet nie wiedzieli, że, że to się stanie. No i w tym momencie
A, a czym uzasadniał ksiądz?
ksiądz uzasadniał to tym, że, że niebezpieczeństwo, tak, że gałęzie spadną wiernym na głowę. A poza tym w takiej już osobistej rozmowie powiedział też mi, że jest leśnikiem i że drzewa mają swój wiek rębny. No i sorry batory, ale właśnie tak. No i obiecał nam, że jak już tutaj się to wszystko skończyło, ta lewa lipa zniknęła, obiecał nam, że posadzi nowe, do dnia dzisiejszego nie ma nic. Także będziemy tego pilnować i to jest taki przykład, że po prostu no, chcemy jako organizacja spowodować to, żeby wszelkie takie drzewa cenne przy zabytkach były również objęte ochroną, żeby były wpisane do rejestru zabytków, a nie tylko do ewidencji, ponieważ konserwatorzy się tym nie do końca interesują. Mają za mało ludzi, jak twierdzą u siebie w urzędach i nie są w stanie pojechać wszędzie na miejsce, więc myślę, że tutaj rola też społeczników i mieszkańców, jeżeli zwraca się uwagę na takie rzeczy i w porę zareaguje, można takie drzewa obronić. Tutaj nam się nie udało, natomiast jest wiele innych przykładów, gdzie się udało.
Mogę?
Mhm, tak?
Mam wrażenie, że konserwator zabytków zielonogórski robi więcej, by chronić drzewa, niż konserwator przyrody.
Tak, to prawda.
To jest, to jest ewenement akurat.
Tak, tak. My w, tak, my w Lubuskim mamy panią konserwator.
A ja nie mówię? Aha, aha, rozumiem. Dobrze, to jeszcze raz.
Nie, no tylko uwaga taka, adwoc, że pani konserwator zabytków zielonogórska w moim przekonaniu robi więcej, by chronić drzewa przydrożne i drzewa w ogóle, niż pan, pani czy pan konserwator zabytków przyrody. Także to jest ewenement. A co prawda to nie jest to skuteczna metoda, bo wiemy z doświadczenia, że no nie da się wszystkiego wpisać do, do, do rejestru zabytków i próbowaliśmy sami to wielokrotnie, ale to jest droga, owszem, dobra, ale nie zawsze skuteczna. Bardziej byłoby pożądane, żeby to jednak konserwator przyrody wziął się za robotę, a nie pan.
Tak, tak, to muszę powiedzieć faktycznie, że pani Barbara Belinis-Kopeć, która jest naszym konserwatorem zabytków lubuskim, no bardzo nam pomaga, bardzo nas wspiera od wielu lat, bardzo jej zależy i faktycznie robi więcej niż konserwator przyrody z Gorzowa. Jeżeli mamy jakikolwiek problem, jeżeli chodzi o wpisanie czegokolwiek drzewa, to ona jest zawsze otwarta i też yy, ma dla nas pieniądze na takie, na takie jakieś tam ruchy. Tak. Tak, tak, że gdzieś tam po prostu piszemy wnioski, dostajemy pieniądze na inwentaryzację czy takie rzeczy. Dziękuję bardzo.
Taką ciekawostkę Państwu powiem. Kiedy zapraszaliśmy urzędników na nasze seminarium w Zielonej Górze, otrzymaliśmy wiele zgłoszeń od pracowników Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad i one wszystkie zostały wycofane w przeddzień. Okazało się, że dyrekcja, że Regionalna Dyrekcja, oddział Dyrekcji Dróg Krajowych wydał zakaz pracownikom przyjścia na, naszą, na nasze szkolenie, udziału w naszym szkoleniu, w którym uczyliśmy, jak utrzymywać właściwie drzewa. Te takie, tacy są lubuscy drogowcy. <laughs> Ale nad nimi też będziemy pracować.